Polska Akademia Nauk jest instytucją naukową, która działa poprzez jednostki naukowe, poprzez komitety. Drugim jakby członem, może nawet ważniejszym, jest korporacja, która zrzesza ponad trzystu najlepszych, najwybitniejszych naukowców polskich w różnych dziedzinach. Członkami Polskiej Akademii Nauk są również wybitni uczeni zagraniczni, członkowie różnych instytucji naukowych działających w Europie i w Ameryce i w różnych krajach świata. Są wśród nich laureaci Nagród Nobla. W instytutach Polskiej Akademii Nauk, których jest sześćdziesiąt osiem, pracuje ponad siedem tysięcy osób. Są to wybitni naukowcy, którzy zajmują się badaniami, którzy prowadzą również działalność dydaktyczną. W instytutach Polskiej Akademii Nauk są kształceni doktoranci. Mamy w tej chwili ponad tysiąc pięćset doktorantów. I również tworzone są obecnie zgodnie z nową ustawą Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce szkoły doktorskie, w których instytuty będą oczywiście działały, będą współuczestniczyły. Niektóre z tych instytutów oczywiście mogą prowadzić te szkoły doktorskie samodzielnie, jeżeli posiadają odpowiednie uprawnienia. Ważne miejsce w działalności Polskiej Akademii Nauk zajmują również komitety naukowe, komitety problemowe, komitety narodowe. Komitety są powoływane w zależności od potrzeb, jakby odpowiadając na pewne wyzwania związane z działalnością społeczną, gospodarczą. Bo trzeba pamiętać o tym, że Polska Akademia Nauk pełni przede wszystkim rolę ekspercką, doradczą. Przygotowują i naukowcy, i komitety ekspertyzy dla różnych organizacji gospodarczych, organizacji społecznych, dla administracji państwowej, również na potrzeby władz państwowych. I oczywiście ta rola ma szczególne znaczenie w rozwoju gospodarczym, społecznym kraju. Wielu naukowców zrzeszonych czy w Polskiej Akademii Nauk, czy pracujących w instytutach Polskiej Akademii Nauk również współpracuje z uniwersytetami trzeciego wieku. Prowadzi działalność dydaktyczną.
dla słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku, doceniając znaczenie tej formy kształcenia, tej formy jakby poszerzania swojej wiedzy przez ludzi, którzy z, może niekoniecznie związani byli z edukacją, z nauką, ale po przejściu na emeryturę, a czasami po zmniejszeniu jakby swojej aktywności zawodowej, chcą dalej czy poszerzać swoją wiedzę, chcą doskonalić swoje umiejętności, chcą mieć trochę inne spojrzenie na świat, szukają nowych źródeł informacji o tym, co się dzieje w Polsce i w świecie. Polska Akademia Nauk bardzo dobrze przyjęła inicjatywę, która z Wojewódzkiego Urzędu Marszałkowskiego, Województwa Mazowieckiego, współdziałania, współpracy, wspierania działalności Uniwersytetów Trzeciego Wieku w województwie mazowieckim. Tak jak już wcześniej powiedziałem, wielu naukowców współpracuje już z uniwersytetami trzeciego wieku, prowadzi na nich wykłady, organizuje różne zajęcia, natomiast ta nowa forma współpracy myślę, że pozwoli na jeszcze większe zaangażowanie środowiska naukowego związanego z Polską Akademią Nauk w tę działalność, a dla słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku myślę, że będzie to bardzo atrakcyjna forma zajęć, bardzo ciekawego poznawania świata przez również wysłuchanie wykładów, ale może i też uczestniczenie w innych formach popularyzacji wiedzy, upowszechniania wyników badań naukowych przez zwiedzanie na przykład Instytutów Polskiej Akademii Nauk. Trzeba też przypomnieć, że w ramach komitetów, w strukturze komitetów, które działają w Polskiej Akademii Nauk, jest Rada Upowszechniania Nauki, która grupuje wielu naukowców mających szczególne umiejętności popularyzowania wiedzy, upowszechniania. To są wybitni naukowcy z różnych dziedzin, którzy często spotykają się z, w różnych mniejszych ośrodkach z ludźmi, z młodzieżą, z, prowadzą zajęcia w szkołach, ale także organizują specjalne wykłady dla osób starszych, mających na celu popularyzowanie wiedzy, upowszechnianie wyników badań naukowych, również zainteresowanie tym, co się dzieje w świecie, pokazywanie pewnych rzeczy, które nie zawsze są dostępne nawet w internecie czy w telewizji, więc myślę, że ta forma współpracy Polskiej Akademii Nauk z uniwersytetami w ramach umowy, która być może zostanie wkrótce podpisana z województwem mazowieckim, będzie jeszcze dodatkowym bodźcem do rozwoju i Uniwersytetów Trzeciego Wieku, i do rozszerzenia kręgu słuchaczy tych uniwersytetów.
Spotykałem się wielokrotnie z sytuacjami, że osoby w późnym wieku, po przejściu na emeryturę, postanowiły zdobywać wiedzę, postanowiły studiować nie tylko w Uniwersytecie Trzeciego Wieku, ale również w uczelniach, zdobywać, robić licencjaty, magisterki. Spotkałem również osoby, które po ukończeniu nawet siedemdziesięciu paru lat robiły doktoraty w Akademii Pedagogiki Specjalnej. Jedna z pań, mając prawie osiemdziesiąt lat, zrobiła doktorat dotyczący wartości dydaktycznych gry warcaby. Więc na naukę nigdy nie jest za późno. Pozwoli to zawsze nie tylko rozwijać swoją wiedzę, dodatkowe zainteresowania, ale również utrzymywać w dobrej kondycji sprawności umysłowej, intelektualnej osoby, które interesują się nauką, które próbują poszerzać swoją wiedzę, które uczestniczą w tych zajęciach w różnych formach w Uniwersytetach Trzeciego Wieku. O jakości badań naukowych prowadzonych w Instytutach Polskiej Akademii Nauk świadczy ocena dokonana przez ministerstwo w trzy lata temu. Prawie dziewięćdziesiąt instytutów Polskiej Akademii Nauk posiada kategorię A plus i A. Jest to największa proporcja wśród wszystkich jednostek naukowych w Polsce. Warto również pamiętać, że Polska Akademia Nauk wspiera finansowo różne działania mające na celu upowszechnianie wyników badań naukowych. Organizujemy i finansujemy, współfinansujemy konferencje naukowe, warsztaty, również wykłady, wydawnictwa naukowe. Polska Akademia Nauk jest jednym z współorganizatorów czy współudziałowców części poświęconej upowszechnianiu wydawnictw naukowych w czasie targów książki, które są organizowane w Warszawie co roku. Warto również pamiętać, że w Polska Akademia Nauk, uczeni pracujący w Instytutach Polskiej Akademii Nauk mają na swoim koncie co roku kilkaset patentów przyznawanych w kraju, ale również mają zgłoszenia patentowe zagraniczne, patenty europejskie, co także potwierdza jakość badań naukowych prowadzonych w instytutach Polskiej Akademii Nauk. Dodam jeszcze też jedną rzecz, która może jest cenna, że Akademia działa nie tylko w Warszawie, ma osiem oddziałów terenowych, ma również sześć zagranicznych stacji naukowych. Dzięki temu wspiera również całe środowisko naukowe w kontaktach międzynarodowych, w mobilności naukowców i również Te oddziały terenowe mają zadanie integrowanie środowisk naukowych w danym regionie, upowszechnianie nauki w tym, w, w poszczególnych regionach naszego kraju. Trzeba również pamiętać o znaczeniu Akademii dla popularyzacji czy zachowaniu kultury, dla działań na rzecz zachowania środowiska naturalnego. W ostatnim czasie Polska Akademia Nauk podejmowała szereg działań związanych z ratowaniem środowiska w Puszczy Białowieskiej. Zajęliśmy odpowiednie stanowisko w tej sprawie. Także myślę, że tutaj działania Akademii są bardzo szerokie, bardzo różnorodne, nie skupiają się tylko na badaniach naukowych, ale również na działaniach służących popularyzacji nauki, na działaniach mających na celu ratowanie dorobku kulturowego Polski, na zachowaniu środowiska naturalnego i również na tej misji związanej z popularyzacją czy z promowaniem polskiej nauki, kultury poza granicami kraju.